Dzień dobry Państwu, Radosław Brzyski, portal cztery miasta kropka p l, kanał YouTube cztery miasta T V. Jesteśmy przed Miejskim Domem Kultury w Stalowej Woli, gdzie tym razem Moto Mikołaje spotykają się z mieszkańcami, z dziećmi ze Stalowej Woli. Maszyny odpalone, jest spory huk. Mikołaje za kilka minut powinni wyjechać też na miasto. Będzie można spotkać ich na ulicach Stalowej Woli. Na razie przed Domem Kultury. Przed Domem Kultury się gromadzą, aby wspólnie karawanem mikołajowym, rozświetlonym wyruszyć ulicami miasta na spotkanie z dziećmi. O, już piąta edycja Moto Mikołajów w Stalowej Woli. Nieco, nieco starsi, młodzież, czy troszkę starsze dzieci mogą przy okazji usiąść na motorach, na motocyklach, poczuć brzmienie silnika. No, w dniu dzisiejszym byliśmy już i jako portal obserwować Mikołajów morsujących. Widzieliśmy Mikołajów na rowerach. Tym razem Mikołaje na motocyklach. Są jeszcze, wiem, Mikołaje biegający, Mikołaje na koniach. No, naprawdę w tym dniu Mikołaj w różnych formach próbuje dotrzeć do dzieci, skontaktować się z nimi i dać im radość. Prezenty na motocyklach, podarunki. I już za kilka minut Mikołaje wyruszą.
Ulicami miasta. Także wyglądać, wychodzić na ulicę. Można patrzeć przez okno. Bo dzisiaj trochę chłodny dzień. Wietrzny. Ale widok interesujący, ciekawy. Zachęcamy, aby machać do tych Mikołajów, pozdrawiać ich. A na pewno oni również odwdzięczą się prędzej czy później jakimś podarunkiem dla tych oczywiście, którzy byli grzeczni. Tutaj mamy... Nie każdy Mikołaj ma jeszcze długą brodę.
Nie?
<laughs> Panie Mikołaju, gdzie jedziemy?
Niewyhodowane.
Ulicami miasta?
Za resztą.
Za resztą, tak?
Za resztą.
O. Także kto grzeczny, niech wychodzi na ulicę, macha Mikołajom, a prędzej czy później jakiś podarek od Mikołaja zostanie, dojedzie.
Dojedzie.
Mamy tutaj potwierdzenie. No jeszcze chwilę chcielibyśmy uwiecznić ten wyjazd Mikołajów, ale planowany był na godzinę dwunastą trzydzieści. Ale widocznie szykują prezenty jeszcze Mikołaje. Troszeczkę się to przeciąga.
Hmm. Także myślę, że jak dziewczynka była grzeczna, to Mikołaj coś przywiezie na motorze. Dostarczy prędzej czy później, będzie dostawa, tak?
Będzie.
Byłaś grzeczna?
Tak.
O, a napisał... Co byś chciała dostać od Mikołaja?
Yy, wszystko, co dałam do mojej listy.
Na, a napisałaś list do Mikołaja, tak?
Tak, i jeszcze zrobiliśmy taką fajne dwie piosenki dla Mikołaja.
Aha, a, a możesz zaśpiewać? Pamiętasz?
Nie, już nie pamiętam.
Nie pamiętasz, ale przygotowałaś takie piosenki, tak? Dwie.
Tak.
Super.
Nasza pani przygotowała.
A, to chodzisz do... do...
Pani Asia i pani Mirka.
Z przedszkola pewnie. O, super, świetnie. Pozdrawiamy te panie. No, także czekaj teraz na prezent od Mikołaja, który napisałaś na liście, tak? Mm.
Super.
Super. Dobrze, w takim razie y, wyjazd troszeczkę się opóźnia. Y, my się z Państwem y, na ten moment żegnamy. Tak jak mówię, wypatrywać Mikołajów na motorach. Będzie ich, ale to na pewno będzie ich słychać. Będzie głośno, jak będą przejeżdżali ulicami Stalowej Woli. Także jeśli nie na ulicy, to przynajmniej z okna można popatrzeć na ich przejazd. A będzie to na pewno piękny, fajny widok. Także dziękujemy za tą relację, za, za wspólne oglądanie jej i zapraszamy na kolejne. Radosław Brzyski pozdrawia. Portal Cztery Miasta, kanał YouTube Cztery Miasta T V. Do zobaczenia.